Hej, hej, witam was serdecznie z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejny odcineczek Farminga 22 na Osinie. Testujemy kombajn. Na razie póki co jest fajnie. Zobaczymy, jak to będzie szło dalej. Informacja dla was taka, że podejrzewam, że od dnia dzisiejszego odcinki nie będą już co dzień. No ze względu na to, że po prostu sytuacja zawodowa tak wymaga. Będziemy robić rzadziej odcinki, ale grunt, że będą. Także Rostselmaszka 161 sobie potestujemy. Ja kombajn tamten Deutz-Fahra już sprzedałem, bo trafił się kupiec za ponad 100 tysięcy go wziął. Więc nie czekałem, sprzedałem. Bo tak mi się wydaje, że ten kombajn, który posiadam w tej chwili, on już u mnie zostanie. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak to się mówi, wszystko wyjdzie w praniu. O, sarenka się kombajnu nie boi. Ten kombajnik prawdopodobnie zostanie, bo mi się podoba. Ma dosyć duży zbiornik, a do tego 9 metrów header to już jest kawał headera. Do tego jest to header na wózku z automatycznym wózkiem, co mi ułatwia pracę. Więc prawdopodobnie zostanie u nas ten kombajnik. Kurde, zawsze denerwuje mnie to strasznie. Ale nic nie poradzę, tak jest i tak zostanie. No to co? Tak jak mówiłem, firma Rostselmash zaoferowała się, że mi ten kombajn udostępni na testy. Więc trudno nie przyjąć i nie potestować.
A naprawdę jest fajny kombajnik. I tak wywnioskowałem, że mamy październik, jest tutaj i trawa jest gotowa do zbioru, czyli jak będziemy dbać o łąkę, to 3 pokosy na sezon mogę spokojnie robić. A 3 pokosy to jest dużo pieniążków. W międzyczasie też gram na tej nowej mapie, która jest na Modhubie, ale tam, no niestety, tam są pola wielkie, ten kombajn mój nie jest za duży, więc zanim cokolwiek się zmieni z robotą, no to jak ja gram sam, to będzie masakra, więc odcinki nie będą z tamtej mapy za często, ale będą. A teraz najważniejsze jest tutaj te żniwa opierdzielić. Zobaczcie, jak on ten kombajn robotę robi. Zastanawiałem się nad wzięciem w ogóle tego kombajnu, bo nie chciał mi współpracować z modem manualnego podczepiania. W ogóle nie szło uruchomić. Wyłączyłem grę, pojechałem do roboty, dzisiaj wróciłem, mówię, a spróbuję jeszcze. No i działa. Czyli to nie wina ogólnie modów, tylko po prostu samej gry była. Bo już się wystraszyłem, że taki fajny kombajn i sobie nie pogram. Później zresztą zobaczyłem, że mając manualne podczepianie, <clears throat> tę modyfikację, w ustawieniach gry, jak wejdziecie sobie na Escape'a, wejdźmy sobie na Escape'a, w ustawieniach gry, na samym dole jest coś takiego jak ręczne zaczepianie, można to wyłączyć.
W razie gdyby któryś mod nie działał, można sobie to wyłączyć. Powiedzmy, kombajn mi nie działa, no to wyłączę sobie do kombajnu. Nie muszę wywalać modyfikacji, walać modyfikację. Lusterka są spaskudzone, ale w farmingu zawsze takie były. No i dobra, jedziemy sypać. Teraz zostanie mi tylko jeszcze się dogadać z firmą, jeśli chodzi o spłatę, na jakiej zasadzie, ewentualnie umowy jakieś podpisać. Sąsiad ma i tak uschnięte wszystko do zaorania, więc spokojnie mogę wjechać. Wkurza mnie to, że ta przyczepa tańczy trochę, no ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Czekajcie, sobie weźmiemy jakoś tak ładnie. O. Wyłączymy sobie chudy. Zrobimy sobie foteczkę. Aha, ładnie foteczkę zrobiłem. Teraz foteczkę. I tak może od strony. Jakby to zrobić, żeby było ładnie. O, może tak. Dobra, pojedziemy do przodu. Może taką fotkę samego kombajnu. No, którąś tam sobie wybiorę.
Dobra, kombajnem zjeżdżamy póki co na podwórko. I patrzcie, to jest denerwujące. Każdy jeden wózek mi tak zjeżdża. Powiedzcie mi, czy wy też tak macie. Zobaczcie, zatrzyma się w krzaczorach. A nawet się nie zatrzymał. I to jest chore. Jeszcze telefon dzwoni teraz. To jest dosłownie wkurzające. Będę gonił header, nie? I przyczepić go nie mogę. I patrzcie, nie chce się złapać. Dobra. Udało się. Spróbujmy go postawić w ten sposób. Tylko że znowu mi zjedzie. Dobra. No i zjeżdża. Jakim cudem pod górkę, nie wiem. Przyczepę odpiąłem i też goniłem później. Masakra to jest. Dosłownie masakra. Dobra. Poschnięte to przynajmniej tyle dobrze, że to jest poschnięte, to jeszcze człowiek nie ma jakiegoś takiego tego, że jeździ komuś tam, tratuje coś, nie? Kurde, tu kamniuchy są. Tylko to jest duża kolumbryna, gdzie ja takie coś wstawię na podwórku, to nie wiem. No i trawa jest do ścięcia. Jest gotowa do zbioru.
A, czekaj, musimy chudy włączyć. No gotowa do zbioru jest. Jest trzeci pokos. Ale no nowym kombajnem jedziemy, to sąsiadom kula chodzi. A jeszcze muszę tą pszenicę zasiać albo jęczmień, no jedno z dwóch. I teraz na tej ciasnej gospodarce muszę się gdzieś jakoś kurna zmieścić z tym kombajnem. Nie bardzo mam plan na to, gdzie on ma stać. Znaczy on to jeszcze może stać tam, gdzie tamten, ale wózek muszę gdzieś schować. I nie bardzo mam plan gdzie. Na razie postawimy go tutaj, na środku. Header gdzieś się później postawi. Na razie kombajn wstawimy tutaj, gdzie stał tamten. Koguta wyłączyć. I powiem wam, że nie wiem, czy nawet nie jest krótszy. Dobra, na razie niech się stoi. A my jedziemy. Kogucika sobie odpalić. Jedziemy z tą przyczepką. Trzeba sprawdzić w ogóle ceny. Ceny i to jest soja. Kurde, nie no, za takie pieniądze nie będziemy jej sprzedawać.
Na którą stronę ja mam wysypywanie? Na prawą. Chcę mieć na lewą. Po tych dziurach to trzeba wolno, żeby nie pogubić tego zboża i nie urwać kół od przyczepy. I powiem wam, mamy 100 tysięcy, jak po sprzedaży kombajnu. Jeszcze bym dołożył parę groszy, to pewnie bym mi kupił to pole duże. Znaczy duże. Nie jest takie duże. To przy domu zaraz naprzeciwko. Tam orać nie muszę. Obornika też nie będę dawał. To tylko zatalerzuję i pójdzie siewnik. I tyle. No, chodzi mi jeszcze tamto pole bym sobie kupił. Bardzo chętnie. Teraz ładnie się robi, kurna, czerwony kombajn. No nie ma Maseja, nie mogę nigdzie znaleźć Maseja, żeby nawet po modach szukałem gdziekolwiek. Nawet na czeskich i nigdzie Maseja nie mogłem znaleźć.
Więc padło na Rostselmasza. Ładny czerwony kombajn pasuje nam do gospodarki. Dobra, przyczepkę na razie odstawiamy. Tu bym chciał ją wpakować, bo kiszonki jako takiej nie będziemy na razie robić tutaj, więc spokojnie tą przyczepę mogę tam wpakować. Albo tutaj, ale tutaj czasami przejeżdżam, więc przyda mi się wolne miejsce. A tu trochę ciasno, ale tą przyczepę mi się wydaje, że wstawię. Jak nie potłukę ciągnika. No i dobra, żniwa skończone. Ja się podepnę od razu pod tą talerzówkę. Trzeba będzie tam stalerzować.
No, po tych dziurach, prawie. Dobrze, tak kołem minąłem. No już tych kamieni dużo będę musiał w przyszłym sezonie chyba jednak albo wypożyczyć przynajmniej. A jeśli nie wypożyczyć, to kupić, no to znaczy, jeśli nie kupić, to wypożyczyć przynajmniej muszę kamienie zebrać, bo to już jest masakra. Także żniwa w tym sezonie mamy zakończone. No jak mówię, no teraz odcinki będą rzadziej, więc być może będą troszkę dłuższe. No i też część roboty będę robił poza odcinkami, no. Bo teraz nawet jak dołożę i zakupię jeszcze sobie to drugie pole, to znów będę bez grosza i znowu się jakieś tam maszyn wielkich nie kupi. Więc pewnie cały przyszły sezon będzie wyglądał dosłownie tak samo jak teraz. Escape oczywiście.
Więc bez sensu robić dokładnie to samo i to samo. Więc jeśli w sezonie nie będzie się działo nic, co będzie no warte do pokazania, po prostu nie będę pokazywał. No tak jak w realu, jak nie ma nic ciekawego do nagrywania, to się nie nagrywa i już. No. Samo zrobimy tutaj. Kurna, nie podniosłem. Dobrze, mam nadzieję, nie połamałem talerzy. Ale lag. Oj, to nie wąski lag był. Zobaczcie, ile tu kamieni jest. Masakra. No dobra, moi drodzy, ja już co najważniejsze wam pokazałem, czyli kombajn. Uważam, że to jest pierwszorzędny kombajn, jeśli chodzi o mnie, tą moją gospodarkę. I on zostanie na pewno, tylko jeszcze kwestia dogadania się z Rostelmaszem i będzie gitara. Robotę dalej będę robił sobie sam. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam gorąco. Do zobaczenia. Cześć.